Dzisiaj w NATO po prostu zaszokowali Ukraińców. W Sojuszu Północnoatlantyckim nie ma jedności co do tego, czym tak naprawdę było wtargnięcie rosyjskich dronów do Polski. Istnieją poważne powody, by uważać ten incydent za przypadek, a nie celowe działanie Federacji Rosyjskiej. Takie stanowisko jest obecnie wyrażane w kuluarach NATO. W NATO uznano, że drony, które 10 września wleciały do Polski, mogły zrobić to przypadkowo lub przez ukraińską walkę radioelektroniczną. Co paradoksalne, podobną myśl dzień wcześniej wyraził także amerykański prezydent Donald Trump. Ale wiecie, nie czekając na rozwój tego wątku, od razu zaznaczę kilka bardzo ważnych kwestii. Polski premier, polski szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz niemiecki minister obrony zgodnie oświadczyli, że to było celowe. Celowe. Drony zneutralizowane przez walkę radioelektroniczną nie lecą taką trajektorią. Jeden z dronów, przypomnę, przeleciał 300 km przez całą obwód brzeski na Białorusi i manewrował na jej terytorium. To sugeruje, że miał wyznaczony kurs, a nie był zdezorientowany. Nie wspominam już o dodatkowych zbiornikach paliwa montowanych na dronach dla zwiększenia zasięgu lotu. Ale przejdźmy teraz bez zbędnych emocji do analizy, dlaczego w NATO w ogóle zaczęto mówić w takim tonie i czy jest to oficjalne stanowisko. Bo teraz wiele serwisów informacyjnych właśnie w taki sposób przekazuje tę wiadomość, że niby to NATO oskarżyło Polskę, a dokładniej Ukrainę, o atak na Polskę. Ale podejdźmy do faktów na chłodno i przeanalizujmy całą tę sytuację. Nazywam się Aleksiej Pieczy. Dziś jest 19 września według kalendarza. I zanim zaczniemy ten odcinek, chcę podzielić się z wami ciekawym kanałem na YouTube, na którym osobiście, że tak powiem, uspokajam się i łagodzę nerwy po przesycie wiadomościami. Na przykład takimi, jakie dziś wspólnie omówimy. Polecam kanał YouTube Olgi Babyry. To psycholog, są tam krótkie filmy psychologiczne o lęku, granicach, relacjach i, co bardzo ważne, produktywności. I o tym, jak nie wypalić się. To są takie krótkie odcinki w prostym, zrozumiałym języku. I w zasadzie jeden filmik to jeden jasny, klarowny krok do tej właśnie przejrzystości. Tajemnica doskonali. Chcę wam o tym opowiedzieć. Ograniczać się do dziecięcych diagramów Bałtwi jeszcze opieki, nawet jeśli do tej pory był bezproduktywny. Aktywność pilotów była zamierzona, z czym zgadzają się także niektóre inne europejskie kraje, ale nie publicznie. Wysocy rangą wojskowi, przedstawiciele służb, dyplomaci i politycy państw NATO przyznają, że sytuacja nie jest jednoznaczna. To nie znaczy, że nie było to niebezpieczne.
Coś ewidentnie zmieniło się w podejściu Kremla do ryzyka podczas ataków na Ukrainę. Ale jak pisze Cable News Network, powołując się na zachodnich wywiadowców NATO, dostępne dane dotyczące incydentów w Polsce są niejednoznaczne do interpretacji. Nieujawniony amerykański urzędnik wojskowy w Europie ocenił szansę celowego ataku na 50 na 50. Według nieujawnionego wysokiego rangą przedstawiciela jednego z zachodnich wywiadów, trajektoria lotu dronów wskazuje na to, że zboczyły z kursu i po prostu próbowały się zorientować. I tu od razu pojawia się niespójność w słowach zachodnich urzędników. Ponieważ ten sam amerykański urzędnik mówi dalej, że brak materiałów wybuchowych na rosyjskich dronach można interpretować jako chęć Rosji zbadania polskiej obrony przeciwlotniczej bez ryzyka otrzymania zdecydowanej odpowiedzi. Czyli dron faktycznie leciał nad Polską? Ale, jak mówi ten urzędnik, trzeba brać pod uwagę, że Rosja wysyła na Ukrainę wiele pustych dronów, których celem jest odciągnięcie uwagi ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, podczas gdy drony wyposażone w materiały wybuchowe zmierzają do celu. Dużej liczby dronów, które wleciały do Polski, również raczej nie można uznać za dowód celowych działań, mówi ten urzędnik. Przecież to była tylko niewielka część z tych setek dronów, które Rosja wystrzeliła na Ukrainę tej samej nocy. No i dalej przytoczę cytat z Cable News Network. Wysoki rangą urzędnik zachodniego wywiadu przekazał Cable News Network, że skłaniają się ku ocenie, iż incydent był niezamierzony, nawet jeśli potępiają go jako niepokojący znak, że Kreml stał się bardziej lekkomyślny. Źródło w Stany Zjednoczone Ameryki zaznajomione z danymi wywiadowczymi zgodziło się z tym stwierdzeniem. Jednak inny amerykański wojskowy i jeden urzędnik Kongresu Stany Zjednoczone Ameryki uważają natomiast, że pojawienie się rosyjskich dronów w Polsce było jednak zamierzone. Jednocześnie niemiecka gazeta Deutsche Welle przekazuje stanowisko wysokiego rangą rozmówcy w sojuszu. Według nich ich źródło pisze następująco: z największym prawdopodobieństwem drony celowo wtargnęły w przestrzeń powietrzną NATO. To był test naszych czerwonych linii. Sojusz nie uznaje tego incydentu za atak, gdyż większość urządzeń była bezzałogowa. Jednak strona polska odnotowała skalę zdarzenia. W strefę powietrzną weszło co najmniej 19. Przechwytywanie bezzałogowych statków powietrznych trwało całą noc. Donald Tusk, premier Polski, oświadczył, że ostatnie pojawienie się dronów było około 6:30 rano. Część dronów nadlatywała właśnie z kierunku białoruskiego. Jak wtedy powiedział, operacja trwała całą noc. Kolejny wzrost napięcia wywołał incydent z 16 września, a ten sam premier Polski wtedy oświadczył następujące rzeczy. Służba Ochrony Państwa unieszkodliwiła drony nad ulicą Parkową i Belwederem. Zatrzymano dwóch obywateli Białorusi, to znaczy, że to już centrum Warszawy i rezydencja prezydenta Polski. W europejskiej prasie odnotowuje się jeszcze dwa wątki na ten temat. Pierwsza część dronów Pełni funkcję odwrócenia uwagi lub rozpoznania, a druga według ocen wojskowych NATO scenariusz wygląda jak test czasu reakcji, czasu poderwania F-16 i F-35 pracy Airborne Warning and Control System oraz czasu włączenia i reakcji Patriot. Mówiąc krótko, NATO analizuje protokoły na wypadek powtórzenia się sytuacji. I tak pojawiały się ostrożne wersje dotyczące wpływu ukraińskiej wojna radioelektroniczna na trasy poszczególnych dronów. Formuła maksymalnie ostrożna. Efekty walki radioelektronicznej w strefie działań bojowych są nieprzewidywalne, ale, co ważniejsze, żaden oficjalny rzecznik NATO, podkreślam, żaden oficjalny rzecznik NATO nie powiedział, że to zrobiła Ukraina. Było tylko źródło Cable News Network i źródło Deutsche Welle w sojuszu, które mówią, że no można to wszystko interpretować na różne sposoby. To jest bardzo ważne. Oficjalnego stanowiska nie było. Dlatego stwierdzam, że sens sformułowań NATO to przerzucenie odpowiedzialności, a jednocześnie zachowanie przestrzeni dla decyzji, która realnie zmniejsza ryzyko powtórki. Przenieść przechwytywanie celów bardziej na wschód, czyli do nieba nad Ukrainą. Polacy wyrazili to łagodnie, mówiąc, chcielibyśmy, żeby to był błąd, ale tak nie jest. To jest sprawdzian, a odpowiedź powinna być systemowa. Dla Brukseli systemowość to połączenie trzech elementów. To ogólny obraz sytuacji powietrznej z Airborne Warning and Control System plus naziemne radary w Polsce, Rumunii i na Słowacji. Dyżurne pary myśliwców koalicji są w stałej gotowości i obowiązują jasne zasady użycia broni. Strzelać do szachedów, do wszelkich rosyjskich dronów, do pocisków manewrujących nad zachodnią Ukrainą. Dopóki trajektoria jest oczywista, a ryzyko odłamków minimalne. Ta logika jest już publicznie wypowiadana i to nie tylko przez Kijów, na tle tak zwanego, jak mówią, incydentu warszawskiego. Le Monde pisze, że grupa zachodnich ekspertów wprost przedstawiła pomysł zamknięcia zachodniego nieba Ukrainy siłami około 120 samolotów, ponieważ rosyjska obrona przeciwlotnicza i myśliwce tam nie wejdą. Politycznie wygląda to ponownie jak kompromis między strefą zakazu lotów z 2022 roku a obecną sytuacją. Przechwytujemy te drony, które już docierają na terytorium NATO. To już za późno, więc potrzebne jest rozwiązanie pośrednie – zamknięcie nieba nad zachodnią Ukrainą. Teraz o ukraińskiej wojna radioelektroniczna, ta wersja pojawia się w briefingach, ponieważ każdy masowy szlak podczas wojny ma teraz szare czynniki. Zakłócanie, globalny system pozycjonowania, fałszywe sygnały, zmiana trasy w locie i tak dalej, i tak dalej. Ale nawet jeśli hipotetycznie zakładacie, że jakaś przeszkoda zmieniła trajektorię kilku dronów, to nie zdejmuje to pierwotnej odpowiedzialności. Kto konkretnie wypuszczał te drony i po co? Puste makiety w ogóle leciały kursem na Rzeszów i dalej na zachód. Po co one?
Stanowisko Warszawy jest jasne. To był test wytrzymałości NATO. Skoro Sojusz uznaje to za prowokację, a nie atak, odpowiedź nie powinna być potępieniem. Przechwytujemy wcześniej, nad zachodnią Ukrainą. Wniosek? Nie. NATO jednak nie oskarża Ukrainy, nie zrzuca winy. To bardzo mocno powiedziane. W sojuszu zabezpieczyli się sformułowaniami, nie nazywając tego incydentu atakiem, i dyskutują, jak przesunąć przechwytywanie zagrożeń na wschód, tam gdzie rzeczywiście można chronić zarówno Polskę, jak i Ukrainę. Dla Moskwy to zła wiadomość. Im głośniej te puste drony testują nerwy NATO, tym bliżej jest polityczna decyzja o zachodniej tarczy nad Ukrainą. Dla Kijowa to szansa. Przekonujcie. Przechwytujcie tu, by nie musieć łapać Ukrainy. Tutaj stawiam wielokropek. Wasze opinie i wnioski piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko, dbajcie o siebie. Trzymajcie się, do zobaczenia.